Od kilku dni bilety na pociąg można kupić albo w biletomacie, albo w kontenerze. To tutaj przeniesiono kasy. W tym kontenerze są dwie. Panuje ścisk i tłok.
Dużo trzeba chodzić, szukać, niby pisze, mówią, że na końcu peronu pierwszego, ale duże kolejki są i panie tam nawet też tak ciężko im się odnaleźć.
No ale przecież nigdy nie było sprawnie. Zawsze była jedna pani, która nie za bardzo wiedziała, jak się posługiwać komputerem i był problem, a, a teraz to już w ogóle. Ja uważam, że to powinno być takich trzy, trzy przynajmniej komputery.
Jak długo taka sytuacja potrwa? Prawdopodobnie do sierpnia, czyli do zakończenia całego remontu dworca.
Ten dworzec tymczasowy będzie obsługiwał pasażerów do sierpnia, natomiast oczywiście będziemy starali się jak najszybciej oddać do użytku tę część obiektu, w której docelowo będą się znajdowały kasy.
Najwięcej obaw co do terminowości budziła renowacja sali cesarskiej oraz poczekalni. Zostanie przywrócony tu oryginalny wygląd tych pomieszczeń. To może być trudne zadanie, bo ta sala miała drzwi i boazerię ścienną ozdobioną mazerunkiem lub inaczej fladrowaniem. To technika malowania naśladująca słoje drewna. Na pilskim dworcu mazerunki miały kolor zielony.
Jakość tych prac, zarówno konstrukcyjnych, jak chodzi o sposób wykonywania tych elementów drewnianych, jak również kunszt, z jakim położono te właśnie fladrowania, no, jest niespotykany, co, co, co stanowi jeszcze jeden dowód na to, że ten dworzec miał wyjątkową rangę.
Ponadto na tym dworcu po raz pierwszy w dziewiętnastym wieku zastosowano zdobienia nie tylko drewniane, ale i żeliwne. Konserwatorzy na żeliwnych odlewach znaleźli sygnaturę Huty Królewskiej, najlepszej w ówczesnej Europie. Teraz wszystko zostanie odtworzone tak, jak było pierwotnie. Budowlańcy zastosują takie same techniki oraz kolorystykę. Będzie więc dominować zieleń i złoto.